Przed Państwem. I przed Państwem Magdalena Wosiek, Kares ze stajni Trzebaw. Kares się trochę spocił, czekając tutaj na swój przejazd, na ten swój czas, żeby zaistnieć i żeby się Państwu pokazać z jak najlepszej strony. To znaczy, żebyście mogli go oglądać nad przeszkodami, których wysokość sięga jednego metra. Maksymalna wysokość przeszkód jeden metr, dystans trzysta pięćdziesiąt metrów, tempo trzysta dwadzieścia pięć metrów na minutę, norma czasu sześćdziesiąt pięć sekund. Magdalena Wosiek, stajnia Trzebaw i Gniady Kares.
Zostaniecie tu z Martą?
A kolejnym zawodnikiem jest Maura. I bardzo prosimy. W czasie pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwie setne Magdalena Wosiek na koniu Kares ukończyła ten parkur, przejazd. Zapraszamy Maurę.